Miasteczku na obrzeżach lasu co roku odbywał się festyn. Główną atrakcją był klaun o imieniu Felix. Czerwony nos, kolorowy strój, uśmiechnięta twarz. Dzieci go uwielbiały, a dorośli doceniali jego talent do rozśmieszania każdego. Nikt nie wiedział, że pod warstwą farby krył się człowiek o złamanej psychice. Felix kiedyś naprawdę kochał dzieci. Ale coś się zmieniło, kiedy jedno z nich, mały chłopiec o imieniu Bartek, zginęło po występie. Zniknął bez śladu. A ostatnią osobą, która go widziała, był właśnie klaun. Policja oczyściła Feliksa z zarzutów. Brak dowodów. Ale od tego dnia klaun zaczął się dziwnie zachowywać. Przestał się śmiać. Coraz częściej mówił do siebie, a potem zaczął się śmiać wtedy, gdy wszyscy milczeli. Pewnej nocy właściciel wesołego miasteczka zobaczył światła w zamkniętym namiocie klauna. Wszedł do środka. Na środku areny stało stare, popękane lustro, które wcześniej tam nie było. Przed nim klęczał Felix, wymalowany bardziej groteskowo niż kiedykolwiek. Uśmiech rozmazany aż po uszy, oczy szeroko otwarte, jakby już nie patrzyły z tego świata. Lustro mnie w końcu pokazało, kim naprawdę jestem. Powiedział bez emocji. Mu właściciela nigdy nie odnaleziono. Ani jego ciała. Z czasem festyn zamknięto. Ale dzieci z miasteczka wciąż mówią, że jeśli w nocy staniesz przed lustrem i powiesz 3 razy Felix się śmieje, za tobą pojawi się klaun. Tyle, że nie będzie chciał cię rozśmieszyć, tylko rozłożyć na części, żeby zobaczyć, co sprawia, że się śmiejesz.